Było takie zamułki, że o, sobie wskoczyłem na pierwszy bloczek, <laughs> bardzo dobrze mi idzie, wskakuję na drugi bloczek, oj, nie wskoczyłem.
Kurwa! Tam jest drabinka! Kurwa nie! Przecież to jest łatwe.
O jest. No właśnie wiem, już tutaj doszedłem, ale się spierdolę.
Nie! Czemu ja się nie wybijam?
O jest. O lol! O ja pierdolę, tu jest drabinka. Zajebiście. Pa, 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 ra, pa, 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 pa. Wake me up before you go, go. Pa, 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 pa.
Sorry, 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 tepnę cię, tepnę cię, tepnę cię. <laughs> Biedna klawiatura.
Ej, jak ty tam skoczyłeś?
Za każdym razem, za każdym razem tu.
Kurwa! <laughs> Nie mogę, Jezu! Wyłączmy to, nie nagrywajmy tego, ja to mam w dupie, no. O Jezu, co to za mapa, co to za szatan ją robił, kurwa mać! Ja nie mogę, cześć, słabo mi!
Ej, ej, ten autor pewnie ma...
Ja tu zaraz zemdleję! No nie sądzę. Specjalnie, kurwa, bo to jest jakiś ten. Jakiś zły człowiek. No nie mogę, Boże, nie mogę. Jezu, Bremu, nie. Oj. Ej. Co się dzieje? Nawet mój komp się wkurwia, widzisz? O Jezu, no nie mogę, no jestem spokojny, ale ile
Ale bądź spokojny, spokojny bądź. Jestem zadowolony, że żyję w tym kraju. W chuj.
Kurwa, nie mogę, czaisz, ja się duszę.
A ja jestem spokojny, ja teraz jestem bardzo...
No ja też jestem, kurwa, spokojny, nie widać?
Jestem pan spokojny Bremu.
Kurwa, <laughs> nie, nie, jestem spokojny, nie, Jezus. Boże, no kurwa, no nie mogę, kurwa! Czekaj, teraz nie pierdnę, tylko połknę. <laughs> Połknę głośno ślinę.
Słuchajcie mnie uważnie.
I czy to brzmiało jak pierd?
Ognisty pierd.